Cześć, witam serdecznie. Chciałem Ciebie zaprosić na rekolekcje adwentowe, które wspólnie z Kamilem przygotowaliśmy. One mają za zadanie też pokazać ludziom, że dzisiaj mając możliwości internetowe można robić wielkie rzeczy, ale przede wszystkim chcemy Wam pomóc lepiej przeżywać adwent. Jak wysłuchasz te codzienne słuchowisko, gdzieś tam lepiej zanurzysz się w tą treść Słowa Bożego i zastanowisz się, mam nadzieję, pomoże Ci to zrozumieć, co Pan Bóg w tym dniu, danym dniu, przez te konkretne słowo mówi do Ciebie. Także zapraszam Ciebie, śledź nasze media społecznościowe, żeby być na bieżąco z tymi treściami, które chcemy Tobie przekazać i zapraszam też, zobacz, co Kamil ma do powiedzenia.
Daj się zaprosić na chwilę ze słowem, bo ono ma moc.
Cześć, słuchajcie, właśnie obejrzeliście to, co mamy Wam każdy z osobna do powiedzenia. Teraz jestem tutaj z Kamilem w formie takiego spotkania przez internet. Także no, jestem Marek, po drugiej stronie jest Kamil.
Cześć.
I my z Kamilem poznaliśmy się tak naprawdę niedawno. Poznaliśmy się, to też takie odważne słowo, ale złapaliśmy kontakt w internecie, dokładnie na Instagramie. Studiujemy ten sam kierunek, teologię. No i wpadliśmy na pomysł zrobienia czegoś w postaci pewnego rodzaju rekolekcji. Kamil, czy byś coś dodał tutaj w tej kwestii?
Tak, dlatego że zbliża się czas Adwentu i tutaj wszyscy już nieubłagalnie na pewno czekamy na ten czas. Może to też jest duże słowo, czekamy, ale czas Adwentu właśnie jest bezpośrednio związany z czekaniem, z oczekiwaniem, z czuwaniem. Dlatego jest to czas bardzo nacechowany komercjalizacją świąt, która w tych latach bardzo postępuje. Ten rok jest inny, jest zupełnie inny, chociażby ze względu na sytuację, która się dzieje na zewnątrz. Ale mamy nadzieję, że nawet w tym innym roku znajdziemy chwilę tego czasu, te kilka minut w ciągu dnia, by na chwilę się tak trochę może zatrzymać w tym czasie oczekiwania i tak naprawdę orientować się, na co my czekamy.
No my z Markiem jako studenci teologii <laughs> tutaj mamy temat jakby z góry nawet, <laughs> mogę powiedzieć, dany. I chcielibyśmy, żeby ten czas też zbliżył nas do Pana Boga. Bezpośrednio nas jako mnie i Marka, ale też nas jako nas i was, którzy tego słuchacie, którzy jesteście też z nami. Też chcielibyśmy was zaprosić, żebyście w tym czasie Adwentu, mimo bardzo dużej ilości kontentu, która jest, szczególnie kontentu tego świeckiego, kontentu, który właśnie jest nacechowany tą komercjalizacją świąt, tej muzyki, która już do nas po prostu falami z zagranicy uderza, też znaleźli tą chwilę na rozważanie Słowa Bożego. To jest jakby nasz taki tutaj zamysł, myślę, na te najbliższe dni.
No właśnie, tutaj Kamil bardzo fajnie wspomniał, że chcemy zwrócić uwagę na ten taki prawdziwy, religijny aspekt świąt, też wrócić trochę do korzeni tego święta, no bo jak sama nazwa świąt mówi, są to święta Bożego Narodzenia. No i w naszej głowie pojawił się taki pomysł, żeby stworzyć coś w rodzaju rozważań, rekolekcji internetowych, takie słuchowisko, podcast. Będziemy to zamieszczać na YouTubie i też moim takim osobistym celem jest to, żeby pokazać ludziom, że pomimo tego, że ja i Kamil tak naprawdę osobiście nigdy się nie widzieliśmy, że on mieszka na południu Polski, ja na północy, że można zrobić bardzo ciekawy projekt, można zrobić coś twórczego, stworzyć coś ciekawego i jak najbardziej takiego owocnego, mam nadzieję. I no, oprócz takiego też duchowego i religijnego aspektu chciałbym, żeby to było takie udowodnienie też niektórym osobom, ale także nam, że mamy tyle narzędzi, że możemy tworzyć i czynić wiele dobra. Niekoniecznie musimy zwracać uwagę też na to, czego jeszcze nie mamy. No i tutaj trochę też tak powiedzieliśmy już, jak to będzie wyglądać. Autorami takich rozważań będę właśnie ja i Kamil. Ja też trochę więcej będę tam się udzielał od strony technicznej, ale myślę, że właśnie od tej merytorycznej strony tutaj Kamil mnie doskonale będzie wspierał, prawda?
Będę się starał, co w mojej mocy zrobić, żeby tutaj dla dobra tego projektu i oczywiście nas jakoś to prężnie działało.
I tutaj Kamil, ja nie mam nic do dodania, absolutnie się zgadzam, więc co? Ludzie wiedzą mniej więcej, jaka jest idea naszego projektu, skąd się wzięliśmy, czym się w życiu na co dzień zajmujemy. Oczywiście zapraszamy też na nasze media społecznościowe, żebyście też mogli gdzieś tam Nas bardziej poznać i zobaczyć też, co tworzymy na co dzień. No i co? W takim razie, Kamilu, nasza audycja tutaj na żywo się kończy. Jeszcze my na pewno sobie porozmawiamy chwilę, ale wszyscy, którzy nas teraz oglądali podczas tego nagrania na platformie YouTube, dzięki i zapraszamy, bo każdego dnia będą umieszczane rozważania na dany dzień. Także dziękujemy Wam.
Dziękujemy bardzo, jesteście naprawdę wielcy, jak dotrwaliście do tego momentu, bo właśnie znaleźliście ten czas, o którym mówiłem wcześniej.
Już od pierwszej niedzieli Adwentu będziemy wrzucać treści dla Was. Także pozdrawiamy i z Bogiem.
Bogiem wszystkim.
No, to chyba się nagrywa.